Oliver Pochwat, najważniejsze pytania w mediach narodowych, a teraz rozmawiam z Romanem Warszawskim. Dzień dobry, Romanie.
Dzień dobry panu.
Może powinniśmy Państwu wyjaśnić, że Roman Warszawski to pseudonim artystyczny.
Tak, i no, jestem dumną transseksualną lesbijką maskulinarnej prezencji, ale tylko na potrzeby dyskusji z feministkami czwartej fali.
No tego się nie spodziewałem. Romanie, dzisiaj porozmawiamy o kryzysie męskości. Czy rzeczywiście jest tak, że we współczesnym świecie mężczyzna może mieć kryzys?
Przede wszystkim męskość jest cały czas jako taka pod atakiem. Domyślnym, dobrym sposobem funkcjonowania jest funkcjonowanie jako kobieta. Stąd nawet środowiska psychologii, to głównie chyba za oceanem, forsują w ogóle pojęcie toksycznej męskości. Jeżeli jesteś stoikiem, jeżeli nie wylewasz na cały świat swoich emocji, to znaczy, że no, jesteś toksycznie męski i teoretycznie nawet powinieneś podlegać jakiejś formie terapii konwersyjnej.
Toksyczna męskość. No, mi to szczerze powiedziawszy się kojarzy, gdybym na przykład obrażał kobiety, gdybym bił kobiety, no ale wspomniałeś tutaj, że samo to, że jestem stoikiem, może mnie zakwalifikować do tego, że jestem toksycznym mężczyzną.
No, toksyczna męskość jest definiowana tam jako klasyczna męskość. Oczywiście jest to też przejaskrawiane w stronę takiego hiszpańskiego honoru, że mężczyzna nie przyjmuje żadnych argumentów czy czegokolwiek, ale już sam stoicyzm jest przedstawiany jako element toksycznej męskości. Oni też mają ciekawą definicję toksycznej kobiecości. Jest to klasyczna kobiecość. Jeżeli kobieta jest łagodna, ugodowa, nie chce się na każdym kroku wykłócać o wszystko, no to to też jest ta toksyczna kobiecość.
Toksyczna kobiecość, toksyczna męskość, znaczy szczerze powiedziawszy, wprowadziłeś mi małe, małe zamieszanie w głowie, bo ja myślałem, że gdy rzeczywiście toksyczna męskość czy kobiecość polega na tym, kiedy krzywdzimy drugą osobę, no ale jeżeli wyznajemy wartości jakieś prawicowe, konserwatywne, to gdzie tu jest ta toksyczność?
Tu nawet nie chodzi o wartości prawicowe, konserwatywne, tylko, tylko mamy po prostu nowy podział polityczny, można powiedzieć, na, w świecie Zachodu i ten nowy podział polityczny kręci się wokół tego, czy uważamy, że istnieje jakakolwiek natura ludzka, czyli coś w, w okolicach no, przyjęcia, że mamy jakąś naturę, jesteśmy w jakiś sposób określeni, czy istnieje tylko konstrukt społeczny.
No ale takie tradycyjne, tak to nazwijmy.
I ta postępowa lewica, no to ona w latach siedemdziesiątych na Zachodzie okładała biblijną prawicę właśnie teorią ewolucji.
A kiedy już mniej więcej można powiedzieć, że wygrała, co mogła wygrać, no to wpadła na kolejny pomysł, że ewolucja nie istnieje, ewolucja sama jest zła. No ona nie dotyczy bezpośrednio nas jako gatunku, bo to, czy my jesteśmy mężczyzną, kobietą, wysocy, niscy, ładni, brzydcy, to jest wszystko elementem konstruktu społecznego.
Jednak w ocenie socjologów powodem, powodem tego kryzysu męskości jest fakt, że ojciec, czyli ten pierwszy nauczyciel dla syna, bardzo często jest nieobecny w domu i gdzieś te relacje między ojciec a syn się zacierają.
To ja bym chciał to od drugiej strony powiedzieć, że wszystko to zawdzięczamy samodzielnym matkom.
Mhm.
No bo za każdym razem, kiedy jest mowa, że ojciec jest w jakiś sposób nieobecny, no to znowu przerzucamy wszystko na stronę tych mężczyzn. A wiek dwudziesty to był wiek emancypacji kobiet. Hasła pod tytułem kobieta potrzebuje mężczyzny jak ryba roweru. No i już jest też hasło, że nie wolno mówić samotne matki, one są wszystko samodzielne. Więc kolejna też rzecz, to nie mężczyźni odeszli z rodziny, to mężczyźni zostali w dużej mierze z niej wykopani. I to obserwujemy w każdej społeczności, w której państwo zaczyna e, zapewniać protezę roli mężczyzny. Wtedy się nagle okazuje, że no, ten mężczyzna jest taki, siaki i owaki. Mamy na nowo pisaną historię jako historię opresji ze strony mężczyzn względem kobiet. No i ci mężczyźni dowiadują się, że mają się zamknąć, ustąpić. No i są dosłownie fizycznie wykopywani z tych rodzin. A później no, przerzuca się winę za stan rzeczy na mężczyzn, którzy no, aby temu zapobiec, musieli chyba by się tłuc z całym aparatem państwa na dobrą sprawę.
No rzeczywiście radykalne feministki nawet w skrajnych przypadkach postulują eksterminację mężczyzn i to też ma, i to też jest faktem.
To jest o tyle ciekawe, że po pierwsze jest cała masa...
Nikt sobie, ale wiesz, nikt sobie z tym nic, nic nie robi.
Bo to wynika też z naszego postrzegania mimo wszystko. No, dlaczego feministki były w stanie porwać e, absolutnie cały świat pod swoją narrację? Jeżeli za czymś jesteśmy, jesteśmy również przeciwko czemuś. Tak przynajmniej działa nasz mózg, tak nasz mózg to widzi. No i jeżeli feministki są takie prokobiece, no to są też antymęskie, ale są też kobietami. Czy kobiety w naszej percepcji są niebezpieczne, zwłaszcza niebezpieczne fizycznie? No nie.
No nie.
Więc mogą przepychać tą swoją agendę i nikt w ich działalności nie widzi niczego niebezpiecznego. A jak się pojawia człowiek, który mówi, że słuchajcie, pała została już dawno temu przegięta, e, dzieją się bardzo złe rzeczy z chłopcami, już nie mówię o mężczyznach, chociaż no, wypadałoby zwrócić uwagę na epidemię samobójstw. Tylko mówię, że no, jest, dzieją się, o, o, dzieją się okropne rzeczy z chłopcami, oni coraz większe kłopoty mają na przykład z edukacją, coraz częściej odpowiadają, że szkoła nie ma sensu, że w ogóle staranie się i wzrastanie w społeczeństwie nie ma najmniejszego sensu.
No właśnie, do tego też chciałbym nawiązać.
No to wtedy pada stwierdzenie, kto cię skrzywdził i dlaczego nienawidzisz kobiet. I mężczyzna, który porusza te tematy, już jest postrzegany troszeczkę jako podejrzany, troszeczkę jako niebezpieczny, a ponieważ my jako ludzie, jako gatunek jesteśmy bardziej wrażliwi na potrzeby kobiet, bo jak to ładnie można powiedzieć ewolucyjnie, kobiety są wąskim gardłem reprodukcyjnym, a mężczyźni od zawsze służyli do ochrony plemienia i byli po prostu narzędziami, które tej ochronie służyli. Musimy mieć siłą rzeczy względem nich mniejszą empatię, zwłaszcza w stosunku do bardzo młodych mężczyzn. Jak mamy filmy wojenne, to tam grają aktorzy, którzy mają trzydziestkę, czterdziestkę na karku, a tak na dobrą sprawę obsadę dla tych filmów należałoby szukać w ostatnim roku liceum. No bo to są osiemnastolatkowie, dziewiętnastolatkowie.
No, zależy jaka wojna. To pozwoli, że tutaj będę protestował. Zależy jaka wojna, no bo z tego co pamiętam, druga wojna światowa to jest średnia wieku dwadzieścia pięć lat w przypadku armii amerykańskiej, a wojna w Wietnamie to jest osiemnaście.
Okej, no w wypadku wojny w Wietnamie osiemnaście, ale w wypadku już tych wszystkich, co byli w Europie, bardzo znamienny jest dla mnie chociażby fotografia niemiecka, gdzie widać, jak stary soldat stoi nad małym chłopakiem w mundurze.
Mhm.
Dosłownie widać, że to jest nastolatek, który przytula pancerfausta i po prostu jest zaryczany, no bo prawdopodobnie wpadł jakiś szok, a on tam trzyma nad nim pistolet, no i tłumaczy mu, co będzie, jeżeli on się jednak nie ruszy do tej maszynki do mięsa.
Jednak, Romanie, wspomniałeś o samobójstwach mężczyzn. Ja posłużę się danymi W H O. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku aż osiemdziesiąt pięć procent samobójstw dotyczyło mężczyzn.
No i tu feministki czasami odbijają od razu piłeczkę, twierdząc, że kobiety częściej usiłują.
Ogromne liczby.
To zależy też od tego, jak to jest badane. Mężczyźni mają w wielu aspektach troszeczkę pod górkę, tu się zderzają ze sobą dwie rzeczy. Wraz z rozpadem rodziny poziom zadowolenia z życia u kobiet spada, u mężczyzn w pewnym momencie zaczyna rosnąć. Ale mamy też dużą grupę mężczyzn, którzy są przepuszczani na przykład przez maszynkę sądów rodzinnych, mają problem pod tytułem, że no, zostają pozbawieni rodziny, nie spina im się to wszystko finansowo, w oczy zagląda więzienie czy podobna sytuacja, ponieważ nie są w stanie podołać tym zobowiązaniom, które są na nich wrzucone. No i oni dochodzą do wniosku, no to w tej sytuacji ja dziękuję wszystkim za uwagę i do widzenia, bo nikt się tym nie będzie przejmował. No.
Czyli możemy wysnuć taką teorię, że mężczyzna w swoich problemach jest sam.
Tak. No, jesteś mężczyzną, więc albo sobie poradzisz, albo nikt się tym nie będzie przejmował.
Tylko z drugiej strony zastanawiam się, jaka jest w tym momencie rola <clears throat> społeczeństwa. No bo jednej, z jednej strony mamy społeczeństwo, e, które mężczyzn potrzebuje, jakby nie patrzeć.
Tak. Ale jednocześnie twierdzi, że są absolutnie niepotrzebni, że są już przeżytkiem.
Z drugiej... Mhm.
I tutaj jest taka rzecz, jest narracja historyczna, że ci mężczyźni zawsze byli na górze i oni zawsze rządzili. No to jest narracja o tyle nieprawdziwa, że rządził malutki odsetek mężczyzn. Tak samo jak i dzisiaj malutki odsetek mężczyzn zajmuje pozycję władzy i siły. Dość często się mówi o męskich przywilejach, no to ja wtedy zawsze się pytam, gdzie mogę się ustawić w kolejce po moje penisowe. No bo jeżeli mam jakiś przywilej i z tego powinien, tytułu powinienem czerpać jakieś profity, no to chciałbym się dowiedzieć, gdzie je mogę zdobyć. Mężczyźni są postrzegani nie jako kompetentni ze względu na płeć, tylko ze względu na pozycję, którą zdobywają. Bo przeciętny mężczyzna na dole no po prostu nie jest przez społeczeństwo w ogóle zauważany, stąd też no, ta fala samobójstw. Jeżeli wylądujesz na dole i ci nie idzie, nikt nie będzie ci przychodził z pomocą. Tak na dobrą sprawę za bardzo z tym nic zrobić nie możemy, bo to jest część naszej natury ludzkiej, tylko Dzisiaj mamy problem, że mamy szalejący gynocentryzm, który w ogóle tego nie równoważy. Mityczny patriarchat, który rzekomo mamy, wykitował. Patriarchat ten realny, jaki istniał historycznie, on również był gynocentryczny. Tam mężczyzna miał tą pozycję społeczną i miał władzę oczywiście nad rodziną, nad żoną i nad dziećmi, ale tylko z jednego banalnego powodu. Miał względem nich obowiązki. Musiał o nich dbać, musiał im zapewnić pożywienie, dobrobyt i bezpieczeństwo. To nie były czasy, że można było złapać za komórkę i zadzwonić natychmiast po policję. W wielu miejscach na świecie kobiety dlatego nie mogły dziedziczyć, bo nie byłyby w stanie ochronić tej własności, która im była przyznana. No bo jak sąsiad zgłaszał swoje pretensje, to nie szedł do sądu, tylko zazwyczaj przychodził z jakąś pałą i po prostu tą rzecz czy ziemię odbierał. No i te praktyczne aspekty sprawiały, że kobiety i mężczyźni mieli różne role w społeczeństwie. My żyliśmy w, w sytuacji permanentnego zagrożenia i to było tak, że mężczyźni musieli cały czas robić za silne plecy z cywilizacji, za ich obrońców i płacić za to również swoim życiem. I to dość krótkim, no bo wtedy długość życia była dużo krótsza, a kobiety musiały cały czas dostarczać te nowe plecy i wywiązywać się z swojej funkcji reprodukcyjnej, czyli po prostu cały czas zajmowały się rodzeniem dzieci i też przy tym traciły życie.
Mhm.
Historia, przeszłość dla żadnej z płci nie była komfortowa. Można powiedzieć, że razem walczyliśmy, mierzyliśmy się z, ze z przeciwnościami losu.
Znaczy, ja, wiesz, bo nie dałeś mi dokończyć. <clears throat> Celowo nawiązałem do tego społeczeństwa, no bo społeczeństwo też chyba nie zauważa w ogóle problemów mężczyzn. I tak właśnie wymaga od mężczyzn, że no i pff, masz depresję, no jakoś sobie poradzisz. No a jeżeli już mężczyzna popełni samobójstwo, no to jest, no szkoda chłopa, no ale słaby był, nie wytrzymał i nikogo to tak, wiesz, nie interesuje.
No i nie zacznie interesować z powodu naszego biologicznego gynocentryzmu. Robiono takie eksperymenty, chyba to były badania kanadyjskie, już nie pamiętam, zawsze mam kłopot z dokopaniem się do nich, ale jak jakiś mężczyzna zaczynał kobiety traktować jako równe sobie, traktować tak samo, jakby traktował mężczyznę, był postrzegany jako seksista.
A przecież tego chcą feministki.
Nie, nie, nie. One chcą dobrotliwego seksizmu. Też jest kolejne ciekawe badanie. Nawet feministki takich seksistowskich mężczyzn uznają za bardziej seksownych od tak zwanych obudzonych. I jak prywatnie porozmawiasz z feministkami, one wszystkie uważają, że męscy feminiści są po prostu obleśni.
Okej.
Wolą, jak to się ładnie mówi, konfederatę z tego względu, że on jest seksistą w sposób uczciwy.
Okay. To ciekawe.
Jak teraz nam przedstawiają badania, że młode dziewczyny są liberalne i one mają partnerów, a młodzi chłopcy są bardziej prawicowi i właśnie mają poglądy jakieś narodowe i dlatego nie mogą znaleźć dziewczyn, to, to, to nie jest ten powód.
Powodem jest to, że no po prostu ci młodzi mężczyźni jeszcze nie są atrakcyjni, nie, nie nabrali tych cech, które pozwalają im być atrakcyjnymi, a jeżeli on byłby atrakcyjny, to to, jakie on ma poglądy, nawet dla hardkorowej feministki, jeżeli on jest dla niej atrakcyjny, to będzie miało czwartorzędne znaczenie.
No ale tyle, tyle rozmawiamy o feministkach. Ja myślę, że warto jednak się też pochylić nad tym problemem i zastanowić się, czy w ogóle w dzisiejszym świecie feministki są potrzebne. Czy w ogóle kobiety są we współczesnym świecie pozbawione praw, jak to twierdzą feministki?
No ja odsyłam na Ukrainę. Wybuchła wojna przy równych prawach politycznych. Kobiety mają prawo wyjechać z kraju i się ratować, a mężczyźni w wieku od lat osiemdziesięciu do sześćdziesięciu mają obowiązek zaszczytny obrony ojczyzny. I ja dlatego uważam, że już pierwsza fala feminizmu była aktem niesprawiedliwości, bo prawa polityczne zdobywały różne grupy społeczne w związku z tym, że wpadały na nie jakieś określone obowiązki. Prawo głosu dla wszystkich mężczyzn bardzo często wiązało się z, po prostu z powszechną służbą wojskową, gdzie wszyscy mieli wtedy obowiązek względem kraju. A pomysł, że wszyscy dostają prawa głosu niezależnie od tego, jakie mają obowiązki w kraju, no to doprowadza do takiej sytuacji, że na skutek działania demokracji kobiety przegłosowują stworzenie sobie męża zastępczego w postaci państwa. I jak mężczyźni tam sobie zaczęli roić, że jeżeli one będą zabezpieczone w ten zbiorowy sposób, to zaczną ich lubić za to, jakimi one są, oni są sami z siebie, to na skutek działania kobiecej hipergamii po prostu poprzeczka, żeby być zauważonym jako atrakcyjny mężczyzna, dla mężczyzn została podniesiona.
Jednak wspomniałeś o argumencie Ukraina. No ja mogę odbić tą piłeczkę jako na przykład feministka, chociaż bardziej wpadało powiedzieć feminista, absolutnie zaznaczam, że nim jestem, powiedzieć, no ale wiesz, no feministki domagają się, żeby kobiety też służyły w armii. I takowe, i takowe też służą.
Domagają się do, domagają się do momentu, dopóki kule nie zaczynają latać. Druga rzecz, kobiety nie są w stanie w armii wykonywać tych samych obowiązków, co mężczyźni. Tam powiedzmy, że ze cztery procent kobiet jest w stanie to robić. Nawet w armii izraelskiej, gdzie jest ta służba wojskowa kobiet, ona trwa krócej i je się wsadza wszędzie tam, gdzie no po prostu będą w stanie wykonywać te swoje obowiązki, ponieważ my jako kobiety i mężczyźni się różnimy. Jest taka fajna strona porównująca osiągnięcia sportowe szesnastolatków i mistrzyni świata olimpijskich. I w prawie każdej dziedzinie pierwsze dziewięć pozycji jest zajęte przez mężczyzn. I możemy sobie mówić, że technologia te różnice niweluje, ale ja zwracam uwagę, że broń to nie niweluje różnicy w sile, ona jest tylko zwielokrotnieniem siły. Jeżeli po drugiej stronie mamy uzbrojonego faceta i uzbrojoną kobietę, no to ten facet ma po prostu nad nią przewagę. A wojna to taki sport, gdzie nie ma sędziego i nie będzie odgwizdane, że no ona jest słabsza, więc powinna w jakiejś innej kategorii funkcjonować, tylko liczy się no siła i brak siły.
Jednak, Romanie, pozostańmy jednak przy feministkach, bo bardzo często one, czyli same feministki podkreślają, że gdyby nie sufrażystki i te pierwsze feministki, na przykład kobiety nie miały praw wyborczych i właściwie byłyby sprowadzone, przepraszam Państwa za to, za to określenie, do roli maszynki do rodzenia dzieci.
Po pierwsze, to nigdy nie było tak, że nawet bez praw politycznych kobiety nie miały jakichś określonych praw. Zazwyczaj w naszej cywilizacji pomysł, że płcie są równe i mają mieć równe prawo głosu, to jest taki właśnie ostatnie sto do stu pięćdziesięciu lat w tych granicach. Pomysł w ogóle równych praw politycznych ze strony samych kobiet w dziewiętnastym wieku nie cieszył się żadnym powodzeniem. Feministki miały ogromny problem, jak przyciągnąć zwykłe kobiety do swojego ruchu. Dlaczego kobiety nie chciały praw politycznych? Ze względu na to, że nie chciały brać również tych obowiązków, jakie się wiązały z prawami politycznymi. Dopiero wtedy, kiedy się okazało, że dostaną prawa, ale bez obowiązków, no to wtedy poparcie dla tego wszystkiego się zwiększyło. Kolejna rzecz, z natury ludzkiej wynika też to, że kobiety i mężczyźni mają różne pojęcia pewnych podstawowych wartości. Chociażby takiej wartości jak sprawiedliwość. Dla kobiet znacznie częściej porówno znaczy sprawiedliwie. Nie dla wszystkich oczywiście, ale ogólnie równość jako wartość będzie wyznawała znacznie większa ilość kobiet niż mężczyzn.
Mhm.
I w sytuacji równego prawa głosu lewica zyskuje ogromną przewagę. Tak na dobrą sprawę po ponad stu latach od prawa głosu kobiet scena polityczna wygląda mniej więcej tak, że mamy podzieloną ją na lewicę, która uważa równość tu, teraz, niezależnie od okoliczności i wszystko jest konstruktem społecznym, i na prawicę w cudzysłowie, która uważa, że no, równość jest bardzo dobrą wartością, ale musimy zachować kontakt z rzeczywistością i będziemy starali się ją oczywiście wprowadzać, ale w ten sposób, żeby kraj nie zbankrutował od razu.
Jednak, Romanie, troszkę odeszliśmy od naszego głównego tematu, jakim jest kryzys <clears throat> męskości. Ja zastanawiam się, jak my, jako mężczyźni, możemy sobie wzajemnie pomóc, bo, bo kryzys paradoksalnie może dotknąć każdego z nas. A ja wiem, że jakby jesteśmy jako mężczyźni tak ukształtowani, że no pójść do kogoś po pomoc no troszkę nie wypada, no bo jednak społeczeństwo oczekuje na, od nas tych wzorców męskości, o których wcześniej rozmawialiśmy.
Znaczy, po pierwsze, wzorzec męskości jako taki jest po prostu niszczony. Dzisiaj jedyny do, dobry wzorzec męskości to jest absolutnie wszystko to, co służy kobiecie. Jeżeli nie służy to kobiecie, no to jest to przedstawiane jako no, egoizm, czy toksyczna męskość, cokolwiek innego. A tu trzeba dokonać pewnego kopernikańskiego przemyślenia i zastanowić się właściwie, kim ja chcę być i co jest zgodne z moją własną naturą. To jest ta pierwsza rzecz, czyli trzeba uczynić siebie samego swoim mentalnym początkiem.
Zabrzmi to strasznie egoistycznie, ale nie będziesz w stanie być głową rodziny, ani mężem czy ojcem, jeżeli na tym ci zależy, jeżeli nie będziesz w stanie właśnie sprawić, aby ta rodzina czy twoi bliscy funkcjonowali w twojej ramie, czyli to ty masz być tym, który ustala te zasady, a więc sam musisz zacząć tą pracę odrobinę od siebie. Druga sprawa, my mężczyźni musimy odbudować męskie przestrzenie. My się jednak inaczej komunikujemy niż kobiety i jeżeli do takiej przestrzeni, gdzie są mężczyźni, wkradają się kobiety, to na początku te kobiety dostosowują się do sposobu komunikacji mężczyzn, ale po pewnym czasie zaczynają się domagać, aby ta komunikacja się zmieniła na sposób właściwy kobietom. Dla mężczyzn dużo ważniejsze od formy komunikacji liczy się treść. Dla kobiet od treści komunikacji dużo bardziej liczy się forma. Ma być przyjemnie, miło, nie ma być jakichś tam bardziej zażartych sporów czy czegokolwiek. Te rzeczy mają być załatwiane podskórnie. Kobiety tworzą relacje z innymi kobietami bardzo szerokie, ale one są bardzo płytkie. Z kolei mężczyźni potrzebują jakiegoś wspólnego celu. Te relacje są głębsze, ale dotyczą węższej grupy ludzi. No, kiedyś miało się kumpli z wojska, ale dzisiaj, no mówię, no, te przestrzenie, gdzie mężczyźni mogli przebyć sam, sami ze sobą i być sobą i przegadać swoje własne problemy na swój właściwy sposób, no to to też warto byłoby przywrócić.
Tylko właśnie zastanawiam się, jak to teraz przywrócić. <clears throat> Czy jesteśmy w takiej, w takiej pozycji świata, że jednak te ruchy czy yy, stwierdzenia antymęskie będą szły w takim kierunku, że faktycznie pewnego dnia okaże się, że mężczyzna to już nie jest ten mężczyzna, co sto czy dwieście lat temu.
No to zastąpi nas ktoś inny. My mamy jacyś inni mężczyźni, którzy nie będą mieli z tym problemu, nawet jeżeli będą z dużo prymitywniejszej cywilizacji od nas.
Kto?
Tylko jeżeli się nie będą bali zrobić to, co jest konieczne do zrobienia, no bo męskość w naszym gatunku też ma nas ściągać trochę do kontaktu z rzeczywistością. I jako mężczyzna powinienem szukać, bo u kobiet jest dużo silniejsze niż u mężczyzn myślenie magiczne. Myślenie magiczne nam jest potrzebne, abyśmy potrafili sobie wyobrazić jakąś świetlaną przyszłość, do której warto, warto dążyć, ale jednocześnie musimy mieć kontakt z rzeczywistością i poruszać się w świecie, jaki jest. Ja się śmieję, że to można tak w ogromnym uproszczeniu, to jest tak trochę żartem powiedzieć, że kobiety były zbieraczkami, cały czas funkcjonowały w plemieniu, więc stąd ta równość i jeszcze trzeba zarządzać mężczyznami, więc tworzenie tych konstruktów społecznych tam im to się dużo bardziej sprawdzało. A my mieliśmy trochę inne zadanie, na przykład polowanie czy wojna. No i na polowaniu i na wojnie, no to nie można sobie wymyślić nie wiadomo czego, bo no zwierz gruby albo wróg natychmiast nas sprowadzi na ziemię. I trzeba wybierać, oczywiście mieć jakieś wyobrażenie o możliwych rozwiązaniach, ale te rozwiązania muszą być zakorzenione w rzeczywistości, w tym, co da się autentycznie zrobić.
No, cóż mogę powiedzieć? Myślę, że e, czas pokaże. A my jako mężczyźni chyba musimy o swoją męskość walczyć.
Ale to aż tak nie jest to trudne, bo yy, to jest tak, że jak się kobiecemu imperatywowi mówi nie, to na początku jest bardzo głośny krzyk, że jesteś niedobry, zły i tak dalej.
Każdego dnia.
Kiedy się okazuje, że to nie działa, no to wtedy zaczyna się podjeżdżanie pod ego, że prawdziwy mężczyzna zrobiłby tamto, siamto, wamto.
No jest tak, to prawda.
Jak to również nie działa, no jeżeli ktoś się posuwa do agresywnych zachowań, no to z mężczyzną raczej nie da rady, a na końcu pojawia się no już moment ego- negocjacji. Słuchaj, co ja muszę zrobić, zrobić, abyś ty zrobił to, czego ja chcę. Bo jeżeli chodzi o to, że no świat, społeczeństwo gdzieś tam trzyma mężczyzn, okej, to prawda, tylko jest jeszcze jedna prawda. To my, mężczyźni, jesteśmy strażnikami własnego więzienia. Mimo wszystko to my sprawiamy, że ten system i ten świat wygląda tak, jak wygląda dzisiaj. Oczywiście są modne hasła strajk kobiet, że jak one odejdą od wszystkich stanowisk pracy, to się państwo zawali i tak dalej. Raz, dwa byśmy to ogarnęli. Jak my byśmy odeszli i zastrajkowali, to światło zgaśnie. Jak my byśmy odeszli i zastrajkowali, to w tym momencie no, państwa, granice każdego przestają być zupełnie bronione. I wszystkie te...
Nie powstają nowe budynki.
Nie powstają nowe budynki, bandyta może robić co chce.
No, wszystko się wali.
No, wszyscy bandyci to, w większości bandyci to mężczyźni, okej, spoko. Ale to jest tylko jeden mały procent mężczyzn, a są oni ogarniani przez pozostałych mężczyzn. A my jako ludzie jesteśmy terytorialni i no i nikt nie pozwoli, żeby jakieś terytorium pozostało niebronione i bezpańskie.
Roman, bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, moim Państwa gościem w najważniejszych pytaniach był Roman Warszawski.